Dzień dobry, witamy wszystkich. Tu podcast Zachowuj się. Dzisiaj naszą gościnią jest Agata Śmieja, która jest prezeską Fundacji Czyste Powietrze i organizatorką największego w Polsce i jedynego w Polsce szczytu klimatycznego.
Dzień dobry, dokładnie tak.
Agata, my poznałyśmy się już no, kilkanaście miesięcy temu albo kilka lat temu, już teraz nawet trudno mi jest wrócić do tego naszego pierwszego spotkania, ale już trochę się znamy. No i ja ciebie znam jako y, młodą, przedsiębiorczą liderkę. Wiem, że ważne dla ciebie jest to, żeby połączyć twoje życie zawodowe z pasją, która aż się w tobie gotuje i ja ją widzę za każdym razem, kiedy się spotykamy. I wiem też, że bardzo zależy ci na tym, żeby zbudować samodzielny zespół, z którym wspólnie będziesz realizowała tę swoją pasję.
Nie wiem, czy można mnie definiować jako osobę młodą, bo z tymi definicjami jest różnie i każdy patrzy na to trochę inaczej, ale ja młoda duchem się czuję i pewnie w swojej karierze jeszcze wiele przede mną, więc to doświadczenie zbieram. I rzeczywiście jako trzydziestodwulatka często mm, mm, zmierzam się z różnymi rzeczami nowymi. Jestem trochę jak gąbka, która bardzo szybko chłonie nową wiedzę i musi ją od razu, od razu wdrożyć i, i zacząć używać, bo przy organizacji szczytu klimatycznego i innych kongresów, które również robimy, to tempo zmian jest bardzo duże. Zaczynaliśmy w pandemii, kiedy cały świat był zamrożony i nie wiadomo było, w jaki sposób w ogóle wyjść do ludzi i przykuć ich uwagę, zapominając już jakby o tym, że w ogóle zamknęliśmy się i, i ten świat nie chce się przez chwilę komunikować. Potem, żeby zrobić największe wydarzenie, żeby byśmy byli słyszalni, widoczni i żeby ludzie za tym podążyli i żeby chcieli w tym uczestniczyć. Więc jest to często wyzwanie trochę ponad siły, trochę wymagające tego, że niezależnie czy mam odpowiedni poziom wiedzy i doświadczenia, no ta fala idzie, więc warto się na nią załapać. I jako młody menadżer zdecydowanie stoję przed wyzwaniem tego, w jaki sposób tak szybko i dynamicznie rozwijającą się organizacją zarządzać, w jaki sposób unikać błędów, a jeżeli już je popełniam, to jak sprawić, żeby ich nie popełniać ponownie, w jaki sposób budować zespół, który z jednej strony, bardzo mi na tym zależy, był oparty na wartościach, na tym, żeby była w naszej pracy idea, żebyśmy mieli jasno określone cele, a z drugiej strony, żeby to wszystko mogło się samofinansować, rozwijać i dać nam szansę na to, żebyśmy weszli na rynki europejskie, a być może światowe.
Piękny początek dużego albo wielkiego marzenia. To jest tak zwany B-hack. To jest takie włochate marzenie, które um, mamy zaplanowane na, na przyszłość.
Tak, i właśnie te włochate marzenia są właśnie tą baterią, o którą pytałaś, nie?
To tak to usłyszałam. <laughs>
Co daje nam energię?
Ja zaczynając jakby wiedziałam po prostu, że ten pomysł jest dobry. I im więcej ludziom o tym mówiłam, tym więcej osób stwierdziło, że tak, super, róbmy to. I w zasadzie przez większość swojego czasu rzadko kiedy spotykam się ze słowem nie. Zazwyczaj ludzie nas wspierają w tym, co, co robimy, albo dodają mi skrzydeł i mówią, że fajnie to wymyśliliście, róbcie to, to jest coś ciekawego i, i potrzebnego. Poza tym, jak już mamy zgromadzone tych wszystkich ludzi, mamy tą tytaniczną pracę za sobą, a często naprawdę siedzimy po godzinach i, i dajemy z siebie maksa i widzę po prostu ten zespół, który tak się cieszy, że właśnie ma sukces i, i że udało się zrealizować kolejną edycję, spiąć budżety, ściągnąć wszystkich ludzi i potem mamy jeszcze, nie wiem, efekt medialny, gdzie jesteśmy słyszalni i widzialni, no to to jest to, co, co energetyzuje, co pokazuje, że ta praca ma sens i że można iść dalej. I zazwyczaj jest tak, że sukces otwiera kolejne drzwi i tak naprawdę jest to pewna droga, która się nie kończy, jeżeli robisz coś, co daje ci też satysfakcję i tą satysfakcję chciałabym też przekazywać ludziom, z którymi pracuję.
No właśnie, bo wiesz co, tak jak ja ciebie obserwuję przed, bo ty wspomniałaś już, że ty organizujesz dwa kongresy. Pierwszy to jest Together i to jest ten szczyt klimatyczny, a druga, drugi kongres to jest Polska Moc Biznesu, prawda? I to jest poświęcony całemu E S G.
Tak, to są dwa wydarzenia, które mają integrować. Jakby To Get Air jest tym takim zlepkiem z jednej strony działać, by mieć czyste powietrze, ale razem, together.
Mhm.
Idea tego, żeby w równowadze, w pewnej symbiozie, w różnorodności, bo i ekologia, i E S G jest bardzo szerokim tematem, gdzie każdy może dołożyć swoją cegiełkę i możemy iść albo w mikro, albo w makroskali, ale finalnie gramy do jednej bramki. I takich inicjatyw w Polsce brakuje. Często mówimy, że chcemy zrobić coś wspólnie, ale są to pojedyncze działania, a to doświadczenie biznesu, doświadczenie nie tylko w działaniach właśnie środowiskowych, społecznych czy zarządzających, ale także tego, w jaki sposób prowadzisz firmę, jak się wymieniać tymi doświadczeniami z punktu widzenia właśnie młodej menadżerki jest szalenie istotne. No bo z jednej strony szukam własnych ścieżek i swojego sposobu na prowadzenie biznesu i trochę intuicyjnie gdzieś tam wewnętrznie wiem, w którym kierunku powinnam podążać, ale z drugiej strony bardzo czerpię z doświadczeń innych menadżerów, doświadczeń innych, nie wiem, mówców czy, czy osób, które zajmują się na przykład strategiami w biznesie i skala tego, ile jeszcze nie wiem, jest czasami przytłaczająca.
Gdy o tym powiedziałaś, Agata, to ja usłyszałam o long life learning. I myślę sobie, że to jest pięknie, że ty już masz podstawę i wyobrażam sobie taką cegiełkę albo taki fundament już do tego, że ty wiesz, bo to jest twoja pasja i to są już te twoje różne doświadczenia, które do tej pory masz, ale też y, słyszę o tym, że nie, to nie jest tak, że to będą powtarzające się schematy, które będą działały za każdym razem i ta wiedza, y, nie wiem, jakieś nowinki techniczne, Sztuczna inteligencja, która dzisiaj no, budzi różne emocje w ludziach. No pewnie te zmiany środowiskowe, o które, które są tak bliskie twojemu sercu, bo ty chciałabyś, żeby bardziej korzystnie wpływały na, na ludzi. To jak to, jak to dzisiaj dla ciebie jest? Czy ta wiedza, którą ty masz, ten fundament, który ty masz, to jest dobry fundament wystarczający, żeby budować dalej? Czy to jest właśnie o tym, że za każdym razem uczysz się czegoś nowego i ten proces się nigdy nie kończy?
To jest bardzo złożone pytanie i żeby być szczerą samą ze sobą i ze słuchaczami, to pewnie nie mogłabym powiedzieć, że ten fundament jest taki całkowicie już, wiecie, ułożony, stabilny i na tym możemy tylko budować. No bo często też popełniam te same błędy, nawet zdając sobie sprawę z tego, że te błędy popełniam i często jest na przykład spowodowane to presją czasu albo niewystarczającymi środkami, albo jeszcze niedopracowanym zespołem, gdzie zdaję sobie sprawę, że ten niedziałający fragment muszę zostawić w takiej formie, w jakiej jest, żeby podejść do kolejnego etapu. I jak tak sobie odsłaniam te cegiełki, nawet fundamentu, to widzę, gdzie jeszcze mm, brakuje do tego, żeby już to podłoże było stabilne i na tym móc budować dalej. I na pewno z takich rzeczy, które mnie bardzo dotykają i, i zaczynam je zgłębiać, to z jednej strony jest feedback, który, mówiąc szczerze, jest naprawdę cholernie trudny, ponieważ z jednej strony trzeba umieć słuchać, z drugiej strony odpowiedzieć jakby w poszanowaniu tego, co ja czuję, co czuje druga strona, a często jakby w pracy mamy sytuacje stresogenne, takie gdzie jest na przykład jakiś deadline, albo jakiś ważny klient, albo coś, co trzeba zrobić już i teraz, a po drugiej stronie jest człowiek, który być może ma dziesięć innych rzeczy na już i teraz i gdzieś się w tym rozmywamy. Dla mnie takim ulubionym przykładem jest kwestia moich wielokrotnych rozmów z grafikami, gdzie wydaje mi się, że wiecie, brief jest prosty, że jest jakby jasno określony produkt, który ma powstać i jest oczywiście na wczoraj. I w momencie, kiedy ja go dostaję, jest zupełnie inny niż oczekiwania, to ciężko zachować też tą um, spokój i, i taką empatię do drugiego człowieka, kiedy zwracałam jeszcze uwagę i mówiłam, ale posłuchaj, jeżeli będziesz miał jakiś problem, przyjdź do mnie, dopytaj.
Dużo fajnych rzeczy powiedziałaś, bo akurat ten feedback to jest coś, o czym my rozmawiamy i w czym ciebie wspieramy. Jakbyśmy mogły do tego jeszcze wrócić i byś mogła powiedzieć nam, w czym tobie w ogóle to, że ta samoświadomość i jakby złapanie tego momentu, że tak teraz, teraz chcę dać feedback, a nie wyrazić tylko siebie. Jak tobie jest? Czy tobie jest teraz łatwiej? Jak ty jakoś świadomie, jakby w głowie to już wiesz, że ten moment jest kluczowy do, i żeby go rozpoznać, zanim się buzię otworzysz <laughs> i powiesz coś do drugiego człowieka? Tobie to jakoś pomaga albo łapiesz coraz częściej te momenty?
Czuję mocno ideę feedbacku, chciałabym ją wdrażać częst-, częściej albo cały czas. Nie jest to mm, zawsze możliwe, bo ja co do zasady biegnę przez życie i, i, i często nie mam czasu i do niedawna wydawało mi się, że jestem bardzo empatyczną osobą, która słucha e, otoczenia. No nie jest tak. Jeżeli e, nie mam czasu i biegnę od spotkania na spotkanie albo zajmuję się jakimiś rzeczami, to często e, w pewien sposób hierarchizuję informacje, które do mnie docierają i mogę e, usłyszeć coś, co dla mnie jest nieistotne, a na przykład dla mojego zespołu czy pracownika już jest jakby na wagę złota. Więc ten feedback dla mnie jest o tyle wyzwaniem, że ja muszę mieć moment na zatrzymanie się, ale z drugiej strony jest realną szansą na to, żeby rozwiązać problemy w zespołach, często też niewidoczne, bo one są gdzieś na progu emocji i trochę jakby przerwać tą barierę braku zaufania do szefa i, pra- i szefa do pracownika, ale też do tego, żeby naprawdę budować zespół oparty na braku kłamstw, bo mam wrażenie, że w pracy, zwłaszcza w korpo, wszyscy kłamią. No bo jakby jest szereg zadań, które masz wykonać i niekoniecznie chcesz dzielić się z szefem powodami, dlaczego dane zadanie jest niewykonane, albo jest słabo wykonane, albo po prostu w ogóle nie chce tego robić. I ten feedback, jeżeli rzeczywiście damy sobie na to przestrzeń i wysłuchamy tej drugiej osoby, może nam pokazać, że na przykład ja komunikuję się w taki sposób, który dla grafika jest niezrozumiały, mimo tego, że wydawało mi się, że prosto opowiedziałam daną historię, która ma się ukazać graficznie. A potem są już tak zestresowani faktem, że piąty czy szósty raz y, jestem niezadowolona z wykonania tej pracy, że mają blokadę do tego, by wykonać to, to dobrze. I tam jest bardzo dużo emocji, gdzie wcześniej w pracy wydawało mi się, że wystarczy mieć dobrą atmosferę, niech wszyscy się lubią i wspierają i że te emocje są bardzo płaskie, a tak naprawdę jest ich bardzo dużo. I to jest też dla mnie szalenie ciekawe, ważne i w tym kierunku chciałabym iść, żebyśmy mogli w pracy czuć się sobą. Nie mówię, że mamy folgować lenistwu i, i jakichś wewnętrznych terapiach, ale żebyśmy po prostu mogli być w tym wszystkim sobą.
To jest o bezpiecznym miejscu pracy, prawda? No bo ty powiedziałaś o dobrej atmosferze i ja jakoś widzę też rozróżnienie. Dla mnie to jest ważne, żeby dobra atmosfera w pracy nie jest równa z bezpiecznym środowiskiem pracy.
Bo wydaje mi się tak też z mojego doświadczenia i z prezesami, z którymi mam kontakt i jak sobie na nich patrzę, to są takie dwie grupy kategorii, dobry i zły policjant. Albo jest szef, którego wszyscy lubią, kochają i on jest wspierający i dba o to, żeby być lubianym, ale no też lubimy być lubiani, więc y, często Ta poza bycia lubianym jest bardzo powierzchowna, albo jest szef, który po prostu strachem i kontrolą i tego, że jeżeli czegoś nie zrobisz, to cię zwolni, albo dostaniesz karę, albo w ogóle tu jest wielka firma i, i, i wszyscy muszą być na baczność. Więc chyba nie w tą drogę. Chciałabym być gdzieś po środku, tak jak um, dla mnie potrzeba autentyczności i tego, że robię rzeczy, które kocham i które mnie napędzają. Tak samo chciałabym, żeby było to ważne dla moich pracowników. Oni mogą mieć swoje życie osobiste, mogą mieć swoje problemy, e, mogą być w czymś lepsi, w czymś gorsi, w niektórych rzeczach wybitni, ale musimy znaleźć takie rozwiązanie, które pozwoli nam z jednej strony utrzymać zgrany zespół gotowy na rzeczy niemożliwe, bo trochę tego od swojego zespołu um, oczekuję, ale w tych rzeczach niemożliwych, że oni będą wiedzieli, że mogą wspierać się wzajemnie i że dostaną takie wsparcie i zrozumienie ode mnie. I jest to szalenie trudne.
Ale jesteś na dobrej drodze.
Zaczynam, dreptam, <laughs> szukam tych rozwiązań. Na pewno chcę bardzo postawić, jeśli chodzi o swój rozwój i rozwój mojego zespołu, na to, że naprawdę będziemy ze sobą rozmawiać. Mam wrażenie, że rozmowa jest jedną z rzeczy trudniejszych.
Mnie zatrzymało to, jak mówiłaś i o feedbacku, i o tych wszystkich działaniach, które podejmujecie, no bo właśnie czy Polska Moc Biznesu, czy To Get Air, to jest dla mnie o tym, żeby uznać w tym świecie nasze współistnienie, współdziałanie. Tego współistnienia, współdziałania dotknęłaś przy feedbacku. Co jeszcze tutaj uważasz, że co jest istotne, żeby móc być właśnie w tej współpracy, mogę tak uogólnić, we wszystkim, co jest współ.
Ekologia, ochrona środowiska, całe E S G, no to są wartości, które jakby mają pokazywać, że razem możemy zadbać o jakiś fragment naszej rzeczywistości. Może to być duży fragment, może być to mniejsza część, ale co do zasady, jeżeli będziemy robić to w pojedynkę, nie uda nam się jakby osiągnąć tego efektu, który finalnie ma służyć do tego, żeby każdemu z nas żyło się lepiej. I nikt nie mówi o jakby terroryzmie, żebyśmy em, zaprzestali jakby używania, nie wiem, samochodów, telefonów, podróży lotniczych, czy żeby biznes nagle przestawił się tylko i wyłącznie na wsparcie społeczne i przestał zarabiać pieniądze, bo nie na tym to polega. Szukamy takich rozwiązań, które pomogą nam rzeczywiście budować mosty, łączyć te niteczki i kropki i sprawiać, żeby ten świat był choć odrobinę lepszy. I tego samego szukam jakby w naszej firmie, bo jeżeli mamy robić ciekawe projekty, czyli projekty, które mają trafić do ludzi i mają być przez nich przyjęte pozytywnie i zrozumiałe, to ci pracownicy też muszą w to wierzyć. Więc gdybym się zamykała tylko na siebie i na to, okej, w moim marzeniach i planach jest jakaś góra do zdobycia i ja sama na nią wejdę, no to nigdy by się to nie udało. To też od początku ta historia pokazuje to, że to jest gra zespołowa, bo ten kamyczek jest tak duży, że na, na sam szczyt sama bym go nie wtoczyła.
To uznanie, docenienie jest o tym, żeby umieć kogoś włączyć, prawda? To jest ta część taka tej potrzeby bycia zauważonym, włączonym i to, kiedy przekazujemy docenienie, dawać właśnie informacje o tym, co ta osoba takiego zrobiła, jak to rzeczywiście na mnie wpłynęło, no bo to jest ten element z poziomu komunikacji, który powoduje, że ludzie właśnie mają to poczucie bycia włączonym w jakieś działanie, też właśnie uznania, że to, co robią, jest wartościowe.
Tak, jest to dla mnie wyzwanie, ponieważ wydaje mi się, że ja tak stricte rodzinnie raczej miałam tak zwany zimny chów, czyli tam nie było dużego docenienia i, i raczej jakby mm, wszyscy przyjmowaliśmy, że tak po prostu wygląda życie, że trzeba się po tych, po tych stopniach wspinać i, i dążyć do samodzielności. I mierzę się z tym na co dzień w pracy, ponieważ zazwyczaj chwalę ludzi po wykonaniu jakiegoś zadania, albo właśnie jak już mamy ten finish, odbył się, odbyło się wydarzenie i możemy się jakby pochwalić rezultatami. A widzę, że każdy z nas jest trochę inny, ma inną wrażliwość i na innych etapach potrzebuje być usłyszanym, docenionym i zauważonym. I w tym biegu właśnie często nie mam na to czasu, więc pewnie trzeba by było zapytać um, o, o to docenienie moich pracowników, czy ja rzeczywiście zauważam wszystkie te potrzeby. Wydaje mi się, że um, mam je też często z tyłu głowy, czyli widzę, ale wiecie, w biegu jeszcze nie mogę jakby się zatrzymać i potem jest ten moment, że możemy o tym porozmawiać i, i spróbować to e, naprawić. I też nie zawsze, z racji tego, że jesteśmy jednak startupem, czyli budującą się organizacją, mogę naprawić od razu wszystko na już i na teraz. I to jest e, coś, co mm, to, to hasło jest trudne, czy jest wyzwaniem, dzisiaj pada e, parokrotnie. Może rzeczywiście tak jest. Te, te niektóre rzeczy, które byśmy chcieli zrobić, nie są łatwe do osiągnięcia i wracając do autorefleksji, mnie to na przykład bardzo uwiera, że mogłabym być już teraz lepszym menadżerem, że mogłabym pewne rzeczy wprowadzić od razu albo nie popełniać tych błędów.
Hmm. I jeszcze mam to, że teraz jak to słyszę, no to też Ania tutaj do, do nas, to ja się bardzo cieszę, no bo przecież przed nami jeszcze właśnie warsztaty z uczącego feedbacku pogłębiające, ale też z doceniającego. Więc jakoś tutaj myślę, że to jest znowu o naszym współistnieniu, czyli Brainpathy i To Get Air.
Tak, dokładnie tak. No i jeszcze to mm, mm, cała historia związana z porozumieniem bez przemocy, dlatego żeby zupełnie inaczej się komunikować i naprawdę Z jednej strony jest to szalenie interesujące, a z drugiej strony no, trzeba gdzieś mieć moment, żeby zdawać sobie z tego sprawę, w jaki sposób chcesz się komunikować, jakich słów używać i umieć sobie radzić w sytuacjach, kiedy ktoś po drugiej stronie ma zupełnie inne podejście i jakby ta przemoc językowa czy pewna agresja, a w biznesie jest to bardzo popularne, że idziemy po prostu szybko na, na fight i chcemy osiągnąć dany cel i tak naprawdę pewnie dla większości menadżerów, bo uważam, że to dopiero raczkujący temat w Polsce, empatia, emocje w biznesie i w ogóle bądźmy wysłuchani jest jakąś nowością, ale polecam spróbować, bo rzeczywiście po pierwszej rozmowie z feedbackiem, czy w feedbacku i, i słuchaniu tego, co chce ci inny menadżer powiedzieć, szef albo pracownik, otwiera się kolejna skrytka w głowie i, i ta ścieżka zaczyna jakby podążać trochę innym kierunkiem.
My lubimy bardzo z, z tobą rozmawiać i współpracować i wspierać, bo jakoś mamy pewnie podobną energię, jeśli chodzi o pasję. Ty masz, ty swoją pasję koncentrujesz wokół środowiska, a my naszą pasję koncentrujemy wokół ludzi i wokół tego, w jaki sposób budować współpracę, współudział, zachęcać do robienia, do łączenia tego życia zawodowego z pasją, ale na, z, z bardzo dużym wzięciem pod uwagę potrzeb ludzkich. Miałyśmy już kilka i spotkań, i, i warsztatów, które robiliśmy wspólnie. Jakbyś mogła powiedzieć, co tobie i w jaki sposób to wpłynęło na twoją pracę?
Wpłynęło na pewno tak, że zaczęliśmy myśleć trochę o tym, jak to wygląda od środka, bo tak jak słyszeliśmy całą tą historię, to ja często biegnę i bywam też bezkompromisowa. Jeżeli w swoim maksymalizmie wierzę, że dane, dane działanie ma sens, to będę przejść do przodu i nieco wymuszać nawet na, na swoich partnerach biznesowych czy na pracownikach, żebyśmy zrobili to tak, jak sobie tutaj wizjoner wymyślił. Jest to trudne dla, dla zespołu, więc um, szkolenie z feedbacku, rozmowa o tym, jak powinna wyglądać pewna kultura organizacyjna, pokazało mi z jednej strony, że nie jestem wcale tak empatyczna i kulturalna, jakbym chciała być w przekazie, bo mi się na przykład wydaje, że mówię spokojnie, a jest tam na przykład dużo agresji albo rozczarowania, które osoby jakby przyjmujące nie, niekoniecznie mogą odebrać jako mobilizację, na czym mi zależy, tylko wbrew pozorom na, na coś dołującego i, i co nie, nie motywuje, a demotywuje do, do działania. Więc na pewno mam jeszcze bardzo wiele rzeczy do poukładania. Z jednej strony sama ze sobą, w jaki sposób mogłabym się komunikować z ludźmi. Z drugiej strony, jak w tym chaosie marzeń, wyzwań i, i dążenia do tego, żeby było cały czas więcej i pewnym pośpiechu, że ale to teraz przez dwa miesiące nie, będzie, nie będziemy nic robić, będziemy wymyślać jakieś e, agendy, merytorykę, no ale to trzeba już działać, trzeba być już w ruchu. Nie każdy taki jest. I to też staram się zrozumieć i, i, i dać przestrzeń osobom, które na co dzień ze mną współpracują. I na pewno ten feedback, o którym tutaj dużo, dzisiaj dużo rozmawialiśmy, jest tematem, który wymaga po prostu praktyki, bo nie jest tak, że przy pierwszej rozmowie z feedbackiem czy w feedbacku od razu osiągniemy ten poziom, który będziemy chcieli. I ja mam takie doświadczenie, że w momencie, kiedy go zaczynam wdrażać w rozmowę, to jest zaskoczenie drugiej osoby i ona też się zastanawia, co się zmieniło, dlaczego jest teraz tak i pokazuje mi jakąś stronę, której ja wcześniej nie widziałam, więc jest to pewna przygoda, którą dopiero rozpoczynamy. A to naprawdę nie jest wszystko takie proste, że można jakby od razu obudzić się w poniedziałek z gotowym planem na to, jak ten biznes ma wyglądać, jak, jak, jak chcę się komunikować i w ogóle jakim będę człowiekiem. To jest droga i, i rzeczywiście trochę droga, w której um, kierunku, czy, czy, czy może końca nie widać, no bo nie wiem, w którym um, kierunku mnie te marzenia poprowadzą, a tym bardziej taka otwarta komunikacja. No teraz mam wrażenie, że ten świat staje się coraz bardziej otwarty i chyba jedynym rozwiązaniem, żebyśmy nauczyli się wspólnie w nim żyć, no to jest dostrzeganie potrzeb innych osób i taka też jest idea Together.
Bardzo dziękujemy Tobie za rozmowę, Agata. Ja teraz przyszedł mi do głowy tytuł dzisiejszego podcastu i chciałabym zaproponować, żebyśmy nazwały go Zachowuj się, gdy jesteś na początku drogi.
I to jest świetny tytuł.
<laughs> Bardzo dziękujemy za poświęcony czas i za naszą współpracę. Czekamy na więcej i życzymy Tobie, Agata, samych wymarzonych sukcesów w Twojej drodze stawania się coraz lepszą liderką.
Tak, tylko pamiętajcie, nie wszystkie marzenia trzeba od razu spełniać. One niektóre muszą tam poczekać, wykiełkować, trochę się zmienić, no bo jakbyśmy spełniali od razu wszystko, no to życie byłoby nudne. A tak to trzeba zostawić odpowiednią porcję na, na dłużej.
Ja, Agata, tobie życzę tego budowania świata współ, współistnienia, współpracy i też trzymam za to kciuki.
Do usłyszenia.